Zmienia nam się klimat, co najczęściej widzimy poprzez pogodę, która każdego dnia potrafi nas zaskoczyć. Paulina Mabiala-Czarkowska jest z nami. Dzień dobry, Paulino.
Dzień dobry.
No właśnie, lato było kapryśne, przyszedł wrzesień, wrzesień nagle zrobił się upalny, ale teraz mamy spadek temperatury i mamy pogodę, która bardziej będzie przypominała jesień niż lato.
To prawda, ale no w ostatnich dniach nie mogliśmy narzekać na, to, na brak słońca. Co prawda wczoraj rzeczywiście było deszczowo, ale ten wrzesień i tak zapowiada się bardzo ciepło. Będą oczywiście opady deszczu, ale to będzie tak przeplatane słońcem. Pogoda w kratkę, jak to mówią. Sprawdźmy, gdzie dzisiaj będzie padać i gdzie dzisiaj większe zachmurzenie. Ale są też miejsca, gdzie dzisiaj może być całkowicie bezchmurnie, ale nadal te temperatury nie będą takie wysokie, takie letnie, jak to było w ostatnich dniach. Spójrzmy na mapy. I w tym momencie Polska znajduje się na obszarze frontowym. Front atmosferyczny przemierza z południa na północ, ciągnąc ze sobą wilgotne powietrze, chmury i te deszczowe, i te burzowe. Ale te opady deszczu nie będą takie intensywne, jak były na przykład wczoraj. Przyniosą większe zachmurzenie, opady deszczu, ale przelotne. Natomiast na zachodzie piękna słoneczna aura, ale nadal z trochę niższymi temperaturami. Przyjrzyjmy się szczegółom. Na Pomorzu, Kujawach i Wielkopolsce zachmurzenie duże, dążące do całkowitego na wybrzeżu. Na pozostałym obszarze dość pogodnie. W Gorzowie Wielkopolskim od rana pełna słońca, w drugiej części dnia pojedyncze chmurki, ale Poznań pozostaje bezchmurny przez cały dzień. Temperatura tego regionu od osiemnastu stopni w Kołobrzegu do dwudziestu dwóch stopni na Kujawach czy w Gorzowie Wielkopolskim. A na samym wybrzeżu opady deszczu, no i niezbyt wysokie temperatury. Od osiemnastu do dziewiętnastu stopni przy temperaturze wody od szesnastu do osiemnastu stopni. Wiatr będzie słaby, opady deszczu raczej niewielkie, ale nadal nie nazwałabym tego wakacyjną pogodą, która nas zachęci do kąpieli w morzu. Sprawdźmy Warmię, Mazury, Mazowsze i Podlasie. Tutaj wschód tego regionu zdecydowanie z lepszą pogodą i tam więcej słońca. Temperatury nawet do dwudziestu siedmiu stopni na Podla- do dwudziestu siedmiu stopni na Podlasiu, to jest najwyższa wartość dzisiaj. Natomiast na Warmii opady deszczu i to już od rana. Na Mazowszu podobnie. Już w tym momencie kropi i tutaj przelotne opady deszczu mogą występować przez cały dzień. Ale przy tym wiatr raczej słaby. Na Mazurach, temper- na Mazurach pogoda raczej deszczowo-burzowa, nie będzie nas tutaj też zachęcać do spędzania czasu na wolnym powietrzu, ani do kąpieli w jeziorach. Natomiast na Suwalszczyźnie piękna słoneczna aura z temperaturą do dwudziestu sześciu stopni. Tu jak najbardziej zachęcam do korzystania z wolnego czasu na świeżym powietrzu. Sprawdźmy południowy wschód Polski i tutaj Okolice Kielecczyzny, Krakowa zdecydowanie bardziej pogodne. Natomiast w Zakopanem, w Lublinie może zagrzmieć, a w Rzeszowie może przelotnie popadać deszcz. Na południowym zachodzie zdecydowanie najwięcej słońca, Wrocław bezchmurny, ale tutaj temperatura dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. Na ten moment ode mnie to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia ponownie.